Cześć, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj taki troszkę inny film o pielęgnacji, o mojej kuracji retinolem, o miesiącu, który już jest za mną, o efektach, jakie zaczynam dostrzegać, o pielęgnacji, o tym, jak zaczęłam go stosować, po co go zaczęłam stosować, więc jeżeli interesują Cię takie filmy, to łapka w górę, subskrypcja i widzimy się w kolejnych filmach. A teraz zapraszam do oglądania tego filmu w całości. Jeżeli interesuje Cię taka kuracja retinolowa, to jak najbardziej ten film będzie dla Ciebie. Ja zaczęłam stosować retinol jeden procent z firmy Nacomi ze względu na dobry skład polecany przez kosmetologów. Wybrałam jeden procent, wyjaśnię w filmie <laughs> dlaczego akurat to najwyższe stężenie i postanowiłam, że przetestuję, sprawdzę, ponieważ moja skóra była bardzo taka wysuszona i przez to, że ja mam w sumie skórę mieszaną, ale pojawiły mi się tutaj takie zmarszczki z wysuszenia. Próbowałam je wyeliminować różnymi sposobami, maseczkami, przeróżnymi kosmetykami, serum. Nie dawało to żadnych efektów, nie, nie niwelowało to w ogóle e, tych takich właśnie przesuszonych zmarszczek, więc natrafiłam na retinol i tak zaczęła się moja przygoda z retinolem pierwszy miesiąc. Także zapraszam Cię do oglądania filmu. Jest poranek, pierwszy dzień. Ja w ogóle zaczęłam stosować retinol jeden procent. Jest zalecane, aby stosować um, niższe stężenia zero przecinek dwadzieścia pięć, zero i pół i potem dopiero jeden procent, po to, żeby przygotować skórę. Po nałożeniu retinolu czułam jakby przez cały czas takie lekkie gilgotanie na skórze. Wiedziałam, że tam się coś po prostu dzieje. Tak też było, jak kładłam się spać. Jak rano się obudziłam również trochę. Teraz też czuję, że mm, coś się z nią działo, że ten produkt faktycznie działał. I rano użyłam tego skoncentrowanego serum do twarzy, szyi i dekoltu. To jest Ziaja naturalna pielęgnacja, dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego, po prostu super i poczułam ogromną ulgę nakładając już to, to serum, ale przez to, że moja skóra ostatnimi czasy zmieniła się na bardzo suchą i ja wiem, gdzie jest przyczyna tego, że mi się bardzo wysuszyła skóra. Swojego czasu ja miałam bardzo tłustą skórę i to spowodowało, że ja zaczęłam stosować produkty, które miały matowić ją. Znalazłam produkt jak puder ryżowy i puder bambusowy i to y, używałam naprzemiennie, ale bardziej ryżowego. I ten puder ryżowy bardzo wysuszył mi skórę. Ja nakładałam go bardzo dużo, w ogóle przez cały dzień nie świeciła mi się skóra. I potem zauważyłam, że tutaj mi się zaczęły robić takie bardzo y, takie zmarszczki, jak się uśmiecham. Minął drugi dzień, wczoraj moja skóra wyglądała rewelacyjnie, ale czułam, że jest delikatnie właśnie podrażniona. Dzisiaj czuję to samo, ale też zauważyłam, że zaczęła się złuszczać. Złuszcza się w takich delikatniejszych miejscach, czyli tutaj. Dopiero zauważyłam, jak nałożyłam krem B B, bo zaraz wychodzę, chciałam nałożyć właśnie S P F dwadzieścia, tak żeby chronić moją skórę i właśnie B B to ma i zaczęła się łuszczyć tutaj w tym miejscu. Nie wiem, czy to widać. Tutaj delikatnie widać, jak się zaczyna właśnie łuszczyć, więc jestem bardzo ciekawa, jaki w ogóle będzie finalny efekt, bo dopiero po sześciu miesiącach tak naprawdę widać, e, taką konkretną zmianę na skórze po używaniu retinolu. Ja też zużyłam jeden procent, a najlepiej by było używać od zero dwadzieścia pięć do zero i pół i tak wchodzić stopniowo, przyzwyczajać skórę. Ja też znam moją skórę na tyle, że pozwoliłam sobie na jeden procent, z tego względu, że jak kiedyś chodziłam do dermatologa i ona mi zrobiła yellow peel, który miał mi totalnie złuszczyć moją skórę, to po prostu praktycznie nic się nie działo. Troszeczkę się złuszczała, ale to nie był taki efekt, jaki miał być. I ona sama była zdziwiona i w szoku, bo nakłada ten sam produkt innym osobom, też ze skórą tłustą czy mieszaną. Ja wtedy miałam właśnie tłustą i mieszaną, e, taką kombinację. To zawsze się ona bardzo mocno łuszczyła i złuszczała. Po prostu było widać, że schodzą te płaty skóry, a u mnie była tak troszeczkę napięta i tyle. Więc stosowałam dokładnie tą samą pielęgnację, którą ona mi poleciła, więc też była zdziwiona, że to stężenie bardzo wysokie Yellow Peel na mnie nie podziałało, więc dlatego ja zaczęłam od jeden procent. To już jest taki finalny jeden procent, który powinno się już zastosować po takiej, po takim przygotowaniu, czyli zaczynamy od zero dwadzieścia pięć, zero pół, a potem jeden procent. Ja Wam polecam po prostu stopniowo, em, używać retinolu. Jak widzicie, skóra się złuszcza, ale po prostu widać, że jest rozjaśniona, jest bardziej napięta, wygląda ładniej, e, i nawet zauważyłam minimalną różnicę, jak się tutaj uśmiecham. Pomimo że jest jeszcze troszkę, to już wczoraj było naprawdę ładniej wygładzone. Widać, że dalej jest, ale myślę, że będzie fajny efekt. Mamy poranek, następny dzień. Właśnie idę nałożyć pielęgnację, ponieważ na noc nałożyłam tylko i wyłącznie retinol. Także teraz trzeba nawilżyć, odżywić skórę.
Widzicie ten krem? On jest bardzo bogatej konsystencji i on się nadaje właśnie do takich przesuszonych bardzo miejsc, które teraz po retinolu e, mam dość dużo na skórze. Więc jeżeli macie bardzo suchą skórę i szukacie naturalnego kosmetyku, to polecam. Ja nakładam w tych miejscach, gdzie jest po prostu najbardziej przesuszone i daje mi to ogromne ukojenie. Aby uzupełnić swoją retinolową pielęgnację, kupiłam sobie krem pod oczy z retinolem, ponieważ tamtego retinolu nie mogę nakładać pod oczy. Za pierwszym razem, jak nałożyłam, to po prostu migrował mi pod oczy i widziałam, że tam też mi schodziła skóra, więc za drugim razem już sobie zabezpieczyłam okoli-, okolice oka kremem pod oczy i wtedy nakładałam retinol i było wszystko ok. Ale pomimo tego chcę również zadbać o skórę pod oczami tak mocniej. I kupiłam sobie specjalnie właśnie krem pod oczy z Isany, on tam kosztował chyba dwadzieścia coś złotych i on jest właśnie z retinolem, bardzo polecany ze względu na skład. Także jestem ciekawa, jakie też będzie działanie po tym, bo chcę tak odświeżyć konkretnie swoją skórę i z tego względu też kupiłam takie kapsułki, które też są bardzo polecane ze względu na skład, że mają dobry, fajny, naturalny skład i świetnie działają. I to są takie, taki koncentrat z peptydami, Peptide Power, i to się po prostu nakłada każdego dnia przez trzy dni, a potem e, robi się przerwę na dwa tygodnie i za dwa tygodnie znowu się robi taką kurację. Także zobaczymy potem na sam koniec, jak moja skóra będzie się prezentować. Bardzo mi zależało na właśnie odświeżeniu, nie wiedziałam, co mam robić, e, używałam kwasów hialuronowych, em, zwykłych klasycznych peelingów i dopiero teraz, jak odkryłam retinol, to widzę jakieś takie konkretniejsze zmiany. Moja skóra po prostu wygląda ładniej, nawet mogę chodzić bez makijażu, bez niczego, bo moja skóra się prezentuje po prostu rewelacyjnie. Tak oto właśnie prezentuje się moja skóra po e, kilku dniach od nałożenia kolejnej porcji retinolu. Myślę, że teraz ten czas jest idealny właśnie na wprowadzenie go do pie-, do pielęgnacji i to nie tylko jak masz skórę dojrzałą, ale również jak jesteś osobą młodą, ale zmagasz się ze skórą problematyczną. Moja skóra po czterdziestu ośmiu godzinach od nałożenia retinolu zaczyna się ten właśnie proces retinizacji, czyli zaczyna się złuszczać, zaczyna być bardziej podrażniona. Bardzo ważna też jest pielęgnacja właściwa przy retinolu, aby pomóc odbudować tą warstewkę ochronną skóry, ten płaszcz lipidowy, który chroni nasz naskórek. Właśnie pielęgnacja jest bardzo, bardzo ważna i ten okres, który mamy teraz, gdzie jest bardzo mało słońca, jest idealnym momentem, by wprowadzić retinol właśnie do pielęgnacji, z tego względu, że ja nie wyobrażam sobie, że w lato miałabym stosować retinol przy takiej podrażnionej skórze, musiałabym chronić moją twarz przez cały czas, bo jakby dostało się tam promienie słońca, to by chyba um, większy szkód sobie narobiła, mogła, mogłoby powstać bardzo dużo przebarwień i jakichś uszkodzeń naskórka. Także to, co ja Wam proponuję teraz, jeżeli myśleliście o retinolu, to przeczytajcie sobie e, wskazania, przeciwwskazania i warto pomyśleć o tym, żeby teraz właśnie wprowadzić e, retinol do swojej pielęgnacji. Na sam koniec chcę Ci powiedzieć o pielęgnacji, którą używałam, bo jest to dość ważne, z tego względu, że ja od dawna używam The Body Shop, serię z witaminą E. I niestety po retinolu, nawet kilka dni po nałożeniu tego kremu, myślałam, że wypali mi po prostu twarz, więc przerzuciłam się w stu procentach na kosmetyki z Ziai, ale również też mam emulsję Bielendy, która jest delikatną emulsją do mycia demakijażu. Ja na początku i tak i tak zmywam makijaż moim micelarnym mleczkiem, ale tutaj ta emulsja jest rewelacyjna. Ona zawiera bardzo dużo różnych lipidów, które pomagają Ci odbudować tą warstwę lipidową, która musi zostać odbudowana po retinolu, więc bardzo łagodzi wszelkie podrażnienie i pomaga Ci przywrócić Twój naturalny stan naskórka, więc warto ją wmasowywać i pozostawić nawet na kilka minut. Polecana przez kosmetologów, kosmetyczki i osoby, które używają retinolu i szukają czegoś, co załagodzi te wszystkie podrażnienia, tą retynizację. Więc dobra cena, dobry skład i naprawdę działa. Następnie jak jest, są te pierwsze dni, to nakładam serię z Ziai Naturalna Pielęgnacja, skoncentrowane serum do twarzy, szyi, dekoltu oraz żeby dać takie ukojenie, bo skóra moja wtedy jest bardzo, bardzo sucha, więc daję sobie ten krem. On ma bardzo bogatą konsystencję i nadaje się do bardzo suchej skóry, więc w połączeniu z tym serum, które szybko się wchłania, to, to jest idealne tak jakby domknięcie pielęgnacji, więc to jest przez pierwsze dni, ale również stosuję tę Ziaja MED i to jest kuracja dermatologiczna, pielęgnacja skóry atopowej i ona może być nawet stosowana dla niemowląt, więc to też daje wspaniałe ukojenie i nawilża, też zmiękcza i powoduje, że te złuszczanie nie jest tak intensywne. Więc to po prostu te trzy kosmetyki polecam w pierwszych dniach. Następnie używam również Baltic Home Spa z Ziai. To nie jest film sponsorowany, Ziaja mnie nie sponsoruje, ja po prostu zakochałam się w tych kosmetykach. Przepięknie pachną, ale też widzę fantastyczne efekty wygładzenia, skóra staje się bardzo miękka. Nie szczypi mnie skóra właśnie po retinolu, jak nakładam te produkty, więc jak najbardziej na plus. Polecam, to jest seria właśnie Baltic. Pięknie pachnie. I zaczęłam stosować również bardzo intensywnie kremy pod oczy i tutaj pokazywałam Wam ten krem z retinolem. Stosuję go tylko i wyłącznie raz, dwa razy w tygodniu, ponieważ on też wysusza, tam jest retinol. Myślałam, że to będzie bardziej takie łagodne, ale też działa intensywnie. I mam z Ziai krem pod oczy i na, powie-, na powieki z bławatkiem. Bardzo fajny, delikatny, mnie się akurat sprawdza, więc polecam. No i na sam koniec mój retinol z Nacomi. Jestem bardzo ciekawa, na ile mi wystarczy taka buteleczka. Tutaj jest jeszcze właśnie kwas hialuronowy i pantenol, które pomagają łagodzić efekty po retinolu, aczkolwiek no, trzeba się po prostu wspomagać jakimiś takimi swoimi rzeczami i ja zakochałam się totalnie w Ziai, tak samo w tym płynie z Bielendy. To jest must have przy retinolu. Także ja kontynuuję moje, moją kurację retinolem. Jestem sama ciekawa, jakie będą efekty po trzech czy po sześciu miesiącach, bo już widzę efekty po pierwszym miesiącu, więc super, cieszę się bardzo. Jeżeli chcecie więcej takich update'ów odnośnie tego, jak działa retinol, opowiedzieć o tym, e, jakie są wskazania, przeciwwskazania, efekty i tak dalej, dajcie mi łapkę w górę. I oczywiście subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!